Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, Tym razem spotykamy się w drugiej części, w trakcie naszej rozmowy z Mateuszem Magą, który jest moim gościem.
Witam ponownie.
E, Mateusz, no, e, tym razem chciałem porozmawiać z Tobą na temat aktywności fizycznej, no bo ona też jest istotna tak naprawdę z perspektywy modela, tego, aby dobrze wyglądać i zwracać uwagę na to, jak, jak Twoje ciało wygląda. Natomiast powiedz mi, jak Ty znajdujesz czas przy swoim trybie pracy, przy tym ewentualnym podróżowaniu, przemieszczaniu się, na to, żeby rzeczywiście znaleźć czas na aktywność fizyczną i ewentualnie jaką?
Wiesz co, no dla chcącego nie ma nic trudnego, prawda?
A jednak, słuchajcie, to jest ważne.
Yy, tak, to jest ważne przede wszystkim, no i są jednak siłownie dwudziestoczterogodzinne, prawda? Jednak takie wybieram.
Super.
Yy, czy dobrze, czy źle, czy no właśnie, bo ja często jednak gdzieś może popełniam trochę ten błąd, że ćwiczę wieczorami, bądź też nawet i nocą.
Mhm.
Yy, nie zawsze to jest dobre, prawda? Natomiast no, tym samym jednak gdzieś mam na to czas, jakby nie było, bo myślę, że zawsze można znaleźć czas.
Czyli nie ma wymówki na to, że tak naprawdę jesteś w, w ciągłym biegu.
Yy, nie, a zwłaszcza nawet, co ciekawe, yy, rzeczywiście niezależnie gdzie jestem, nawet na tych krótkich fashion weekach w Mediolanie, to tak czy tak gdzieś tam na siłownię zaglądam.
No jednak, nawet w trakcie pracy.
Więc, więc nawet gdy jestem na tydzień czasu, prawda, to tak czy tak gdzieś mi się udaje, zwłaszcza że jednak jest dużo takich siłowni już teraz sieciowych, które, które są niezależnie od kraju, w którym jesteśmy.
No fajnie.
Więc jako sieciówki, prawda?
Mhm.
I, i rzeczywiście naprawdę, nawet w Stanach Zjednoczonych, gdziekolwiek, to nawet na Hawajach jak byłem, wiesz, to wszędzie tak naprawdę nie ma, nie ma jakichś takich rzeczy.
Mhm.
No pamiętam jedynie, że w Maroko nie ćwiczyłem, ale byłem dwa dni, z czego trzy, z czego zostałem okradziony, więc wiesz.
O! A to ciekawa historia.
Więc
To od, od razu nawiążę odnośnie Maroko, bo w sumie egzotyczne miejsce. To powiedz nam, czy się przygotowałeś do podróży i jak pod kątem zdrowia? Przyznaj się.
wiesz co,
<laughs>
szczerze mówiąc właśnie tak pod kątem, znaczy pod kątem zdrowia, no ale pytanie właśnie, jak można przygotować się, nie wiem, lecąc do Maroka na przykład.
Mhm.
Yy, chyba niewiele tam trzeba, prawda?
No nie, właśnie, to muszę widzom powiedzieć, słuchajcie, że tak naprawdę przede wszystkim chodzi o to, że musimy pamiętać o szczepieniach, zwłaszcza przy takim egzotyku jak Maroko. No to jest Afryka, więc
Ale czy Maroko wymagasz takich szczepień?
no to jest Afryka i to jest rzeczywiście miejsce, gdzie jednak musimy o tym pamiętać, zwłaszcza w kontekście ewentualnie jedzenia, bo to jest pierwsza rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę.
Dlatego nie jem. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, bo to słuchaj, nie da się nie zjeść.
Znaczy wiesz co, no ale można, można właśnie, wiesz, nawet gdzieś tam coś swojego wziąć, nawet, nie wiem, ryż na przykład, czy coś.
Więc nadal tak czy inaczej. Czyli zabierasz prowiant na taki wyjazd. A jednak. No ale słuchaj, musisz, no w sumie
No właśnie, no nie no, przyznam się szczerze, że rzeczywiście jakoś nie tak, ale bardziej na przykład owoce, czy stawianie takie rzeczy, które, które chyba, wiesz.
da się umyć, przygotować w taki sposób. No ale wiesz, no mimo wszystko wtedy trzeba pamiętać o tym.
Czy na przykład y, ze sklepu sieciówkę, sieciówki jakiejś spożywczej, no to wtedy też raczej jest bardziej sprawdzone, prawda?
Zapakowane. No tak, nie, no właśnie to są te rzeczy, o których trzeba pamiętać, bo rzeczywiście tak naprawdę przy podróżach egzotycznych, zwłaszcza w Afryce, no to jednak te wszystkie rzeczy dotyczące naszego zdrowia są istotne.
Mm.
No wiadomo, no, krótki wyjazd, mniejsze ryzyko, to jest też druga sprawa, ale okej, rozumiem, że gdzieś tam mimo wszystko szczepienia tutaj były trochę zapomniane po prostu, ale pewnie spontaniczny wyjazd. Okej.
Bardzo.
<laughs>
<laughs> I to w ogóle wyjazd, na który, mm, co ciekawe, kilka razy nie chciała, w ogóle nie mogłem e, zabukować biletu lotniczego, więc była ciągle odmowa.
Aha, czyli totalnie jest.
No i to już samo wskazywało za siebie, żeby jednak z tego zrezygnować, ale finalnie e,
No i co? I jeszcze nieprzyjemna przygoda w postaci e, kradzieży?
tak, kradzieży.
Dokumenty zginęły?
<laughs> Wszystko.
<laughs> Ale do kraju udało się wrócić.
Jedyne, jedyne co, jedyne co to wiesz, to wtedy właśnie udało się wrócić do kraju, ponieważ paszport jedynie na szczęście był oddzielnie.
Aha.
Więc, więc tak, ale poza tym to masakra.
Czyli nie tylko zdrowie, ale jeszcze bezpieczeństwo własne, trzeba pamiętać o tym. Czyli następnym razem taki safety bag.
Ale wiesz co, no ja właśnie jestem bardzo, znaczy staram się jednak gdzieś tam zachowywać e, bezpieczeństwo, no ale, ale wiesz, no to różnie bywa.
No tak, jesteśmy za granicą, to musimy tym bardziej być uczuleni, zwłaszcza w takich miejscach.
No ale taki Marrakesz to, to chyba szczególnie, więc, więc rzeczywiście no, trudny temat.
No właśnie. Jasne. Dobra, a jeszcze...
No ale powiedz mi, ale gdzie jeszcze trzeba się szczepić?
Mhm.
To zależy, prawda?
No tak, na, tak naprawdę zaczynając od naszego kraju, gdzie paradoksalnie yy, wydaje się wszystkim, że właściwie przeszliśmy szczepienia takie, yy, które są yy, w okresie dziecięce.
Doktorek radzi.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Jaka, jaka minka, dokładnie.
Ale jednak mimo wszystko, ale mimo wszystko trzeba pamiętać o tym, że szczepienia rzeczywiście dają nam największą gwarancję, yy, zwłaszcza przy egzotykach. Ja myślę, że ktoś, kto podróżuje jednak więcej, to w Europie też musimy pamiętać o tych szczepieniach.
No ale jak właśnie, która, która wyspa, jaki kraj egzotyczny wymaga największej ilości tych szczepień?
To, to znaczy musimy pamiętać o rejonie, bo tak naprawdę to rejony mają znaczenie, bo Afryka, Azja czy Ameryka Południowa to są rejony o największym narażeniu i na te choroby najbardziej egzotyczne.
Mhm.
Także przy następnej podróży pamiętaj, aby jednak pomyśleć o tych szczepieniach.
Będę się kontaktował z doktorkiem drugim.
Zdecydowanie. Dobrze. A powiedz mi, Mateusz, ja mam jeszcze jedno pytanie do Ciebie odnośnie Twojej wagi i Twojego B M I, ale przy tym wzrostu.
No właśnie o to chodzi, że, że co ciekawe, ostatnio, ostatnio, ostatnio dużo gdzieś tam nabrałem tej e, wagi.
Jak to wygląda, słuchaj, u Ciebie? Przyznaj się. Ile masz wzrostu? Masy. No to ile masz tej, tej wagi?
Znaczy dużo w porównaniu z tym, jak było poprzednio. <laughs>
No to mów, teraz musimy wycisnąć to.
Wiesz co, no około sześćdziesięciu kilogramów.
sześćdziesiąt, a wzrostu?
sto osiemdziesiąt cztery?
Słuchajcie, to musimy szybko policzyć, ile to nam wychodzi B M I. Czy w ogóle jeżeli chodzi o...
A jak obliczamy?
Ja będę liczył, no właśnie, jest, jest do tego bardzo fajna metoda, bo musimy...
Masz aplikację?
Mm, a nie, kalkulatorem sobie policzę.
No jak się oblicza?
Przede wszystkim wzrost, czyli sto, ile było?
osiemdziesiąt cztery
osiemdziesiąt cztery. Musimy sobie, tak, wagę, czyli sześćdziesiąt, ile mówiłeś?
podzielić przez
Nie, nie, nie.
sześćdziesiąt.
Tak, sześćdziesiąt przez, i to w nawiasie musimy teraz sobie zrobić, bo tak naprawdę musimy zrobić ułamek. sześćdziesiąt przez e, wzrost w metrach, czyli to będzie jeden osiemdziesiąt cztery razy jeden osiemdziesiąt cztery, bo musimy zrobić wzrost do kwadratu. Czyli tak naprawdę, to, no, to kalkulatorem, słuchaj, to da się bardzo łatwo obliczyć. Um, no i B M I nam wychodzi, słuchajcie, ja to pokażę po prostu siedemnaście. Mateusz, po prostu mega mało.
Dobrze?
<laughs>
<laughs> Mega mało.
Ja myślę, że nie jeden po prostu z naszych widzów teraz ci pozazdrości, ale no tak naprawdę optymalne B M I, które jest...
To dobrze, nie liczyłeś pięć lat temu.
U...
<laughs>
<laughs> Byłoby więcej czy mniej? Mniej? O nie. No słuchaj, no musi być przynajmniej te osiemnaście, także gdzieś tam jednak musisz trochę popracować. Może tam, może jednak troszkę więcej tych kalorii.
Za czasów Top Model to było tak, że nawet wiesz, to było chyba, nie wiem, czy tam, nie wiem dokładnie, żeby nic nie tego.
Nie, to może już lepiej, żeby widzowie nie słyszeli tego, zdecydowanie.
Dlatego nie mówimy na ten temat.
Tak, nie mówimy, ale no na pewno nie, no słuchaj, no generalnie nie ma dramatu, no prawie osiemnaście, więc łapiesz się w te ryzy, łapiesz się w te ryzy normy.
Patrzcie, co nam się dzieje dzisiaj, w ogóle mają być burze. Mi przyszedł nawet alarm.
No właśnie, pogoda.
Pierwszy raz mi przyszedł w Polsce taki alarm pogodowy, bo raz miałem w życiu, jak byłem na Hawajach właśnie.
No właśnie, ja też dostałem, muszę przyznać.
Chodziło tam też o, o coś, tak, alert bezpieczeństwa, a teraz jest uwaga, dziś gwałtowne burze, silny wiatr i ulewny deszcz.
Alerty bezpieczeństwa. No dokładnie.
Miejscami <laughs> grad i unikaj otwartych przestrzeni, zabezpiecz dobytek, śledź komunikaty pogodowe.
No właśnie, może wreszcie tak jak na świecie, to i u nas uruchomią.
Brzmi tak.
No dobrze, bardzo Ci dziękuję w takim razie za to spotkanie.
Czy ciekawe w ogóle.
Bardzo się cieszę, że znalazłeś chwilę dla naszych widzów.
Ja również. No, jeszcze sobie tutaj zrobimy na koniec Insta Story.
Zdecydowanie. Słuchajcie, myślę, że każdy z Was tak naprawdę korzysta już z social mediów. Zresztą cały ten kanał, który dla Was powstaje na YouTubie, to też przecież jest jeden z przykładów tego, że rzeczywiście w internecie funkcjonujemy już zupełnie. I cieszę się, że gdzieś tam możemy też porozmawiać o zdrowiu w internecie w taki sposób profesjonalny i yy, tak naprawdę z pewną merytoryką, tak? Bo chodzi o to, żeby korzystać właśnie o to, co mówiliśmy wcześniej, ze źródeł fajnych, A jest mnóstwo profili ciekawych, y, które, z których możemy korzystać również w ins-, na Instagramie czy na Facebooku.
Mm. No zwłaszcza na Instagramie, bo jednak Instagram już chyba jest takim trochę numerem jeden, jeżeli chodzi o ten, zresztą sam wiesz.
Zdecydowanie. No tak, sam rzeczywiście prowadzę taki profil dla...
Często, często korzystasz, live tutaj robisz, więc, więc tutaj jak najbardziej ważne medium do przekazu. No to co na koniec robimy i, i zobaczcie, co nam wyjdzie z tego.
Dobra. Tak, zdecydowanie.
My najpierw sobie zrobimy, a umieścimy kiedy? Kiedy emisja?
Emisja już niebawem, tak naprawdę po kolei nasi widzowie muszą czekać. I
Tak, poczekaj, poczekaj.
także zapraszamy widzów serdecznie również na Instagrama.
Jeszcze Insta Story.
Śledźcie koniecznie Instagrama naszego i Mateusza, i mojego, e, abyście byli na bieżąco.
<laughs> I Mateusza, i mojego.
Dobra, dziękuję Wam e, bardzo serdecznie.
Mamy to.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za kolejne spotkanie.
Ja też dziękuję.
Bardzo się cieszę, że mogłem Cię gościć, a Was zapraszam bardzo serdecznie do subskrypcji mojego kanału Doktorek Radzi.